Cześć, cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku. Będziemy nagrywać batelki, oczywiście na stronie g4skins.com z dwoma osobnikami. Zobaczycie z kim. I oczywiście przypominam o kodzie TOKIOX, którym macie plus 5% do doładowania i dla nowych użytkowników darmowa skrzynka do tworzenia Milspec. I wylosujemy sobie też zwycięzcę giveawaya z poprzedniego odcinka. Ja już mam tutaj przygotowane i zobaczymy, kto będzie tym szczęśliwym osobnikiem. Dobra. I uwaga. Fajne masz fanty za sobą. Sprawdzimy, czy... Ale nie ma otwartych subskrybentów, w sensie publicznych, więc Steam jest, ale nie ma subskrybentów, więc no niestety, kolego, no AWP byłaby twoja, nie masz publicznych subskrypcji, no niestety. Więc lecimy dalej. Super, by coś wygrać. No i zobaczymy, czy kolega coś wygra. Dobra, publiczny są. Wyświetl wszystkie. Lecimy, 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 lecimy. Jestem. Dobra. Czyli są publiczne, jestem, jest trade link. Zaraz zobaczymy, czy działa. No i działa. Czyli jest, więc AWP, brawo, gratulacje. AWP leci do ciebie. AWP ma trade link do 3, Boże, trade link, trade ban do 13 lipca i 13 lipca AWP będzie w twoim ekwipunku. Także jeszcze raz gratuluję i no niestety koledze poprzednim się nie udało, no ale jest jak jest. Dobra, kochani, pamiętajcie, że na stronce możecie sobie otwierać skrzynie bonusowe. Ja chyba nie mogę otwierać, tak, bo otwierałam niedawno, ale wy możecie sobie próbować za zdobyte doświadczenie na stronie. Oczywiście dzienny bonus co 24 godziny. Zakręcimy sobie. I zobaczymy, co da. Wigielek? Wigielek. Pamiętajcie oczywiście o eventach, które są dodawane i zmieniane co jakiś czas. I o metodach płatności, czyli możecie płacić sobie blikami, przelewami, kartą, PaySafeCardem, możecie płacić skinami i oczywiście kod promocyjny TOKIOX. Także pamiętajcie o tym, a my lecimy z batlami. Dobra, czyli tak jak mówiłam, dzisiaj ze mną dwa osobniki, Damian i Tom.
Cześć.
Witam, witam.
No i lecimy.
Myślałem, że powiesz dwa debile.
<laughs> I lecimy sobie z batelkami. Macie coś czy co?
Ja nie mam.
A, czyli...
No ale ty musisz zacząć, no.
Aha, czyli ja...
Tak.
Dobra, czyli...
Prowadzący zaczyna, no.
Ale to ma mało pieniążków, więc trzeba taki...
No rozgrzewkowy, a potem się zobaczy, no.
No, dobra, dobra.
Tak.
Nie wiem co palić.
Dobra, rozgrzewkowy za 1100.
Oho.
Ale dobrze, że zmienili, że jest ten normalnie początek.
Może linki można wysłać, no.
Tak, link, no.
Jeszcze niech zmienią, że przy batli widzisz kto jaki ma ten balans, a nie, że musisz patrzeć po skinach, kto wygrywa.
Kasiorka.
O, no, żeby sumowało od razu.
No, ja o tym mówiłam, ale zobaczymy, czy ten.
No, no, no.
Ja czekam na underdoga. Ma być O!
Co to jest w ogóle?
Co?
Co?
No i tak?
Za ile?
Pierwszy raz widzę taki skin, przysięgam.
<laughs> No i
Co?
Co?
wszystko, no.
Dobra, nie chce mi się już.
Ej, co to jest?
Ale co wam się nie chce? Co wam się nie chce? Wszystko. Dobrze, Damian, podbijaj, podbijaj.
No, patrz, z Neptuna Poseidon.
Podbijaj dla streamerki.
Patrz, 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 patrz.
Kasiorka! Kasiorka. No i
Weź
To niezła
co?
Tomek.
bitwa.
Tomek, zrób coś.
Na plus, fajniutko.
No Tomek stówę do tego wszystkiego.
Jak ledwo stówkę. Niezła bitwa.
No.
No musisz, Tomek, coś skleić dobrego, no.
Kleimy coś dłuższego,
Pod siebie, pod
Takiego
będzie fajnie.
siebie.
pode mnie, pode mnie, pode mnie, Tomek.
Nie, nie, pod Tomka. Tomek jest
Pode mnie, pode mnie,
Nie, pode mnie właśnie.
najbiedniejszy, no. Ja mam
pode mnie, pode
Tak.
60 koła, więc...
mnie. Pode mnie.
Ty już się nachapałaś.
Ja dzisiaj popłaczę troszkę.
1800. Nie możesz. A event w ogóle jest jakiś, ja nie dołączyłem.
Jest nowy, ja też nie.
Macie, podsyłam.
Dobra, wysyłam.
Generator.
Znaczy, Boże, wysyłam.
Dobra, trzeci slot wygrywa. Trzeci slot.
Nie, ej, no daj mi no!
No wchodź, chodź, no. Dobra, dzięki.
Ale dobre skrzynki na początku, te z tyłu to takie.
No te drugie to dobre są, te pierwsze to nie wiem.
Zaraz się przekonamy. No i znowu jej.
No i pięknie, pięknie.
No, no stówka. Skrzynia za 6 dych.
Moja skrzyneczka. O!
No znowu, no!
O!
Tomek, weź jej coś powie.
To mi...
No
Znowu!
Zobacz!
patrz, co to jest?
Ale dropy! Dropy piękne.
Coś jest tutaj, coś tu nie gra.
Coś tu nie gra, no.
Fajniutko.
O, Digla za 5 zł, fajnie, Dabie, fajnie, no.
Damian, co tam? No, pięknie!
O. Tomeku, dobra, teraz patrz to, patrz to.
No, patrz to, Peworczak nie w formie.
No, no czemu wam?
Famasy dobre, no.
107 zł mam. Tragedia, no.
No, mega auk.
Tragedia MK? Może być, może być.
No, Damian, dałbyś kostkę.
MK 134. Nie. Dla mnie, dla mnie.
Daj kostkę, dla mnie.
Zaraz płynie, a tam jeszcze catch za 300 zł.
Twoja skrzynka nie w formie.
No i wypłakała se.
No i koniec.
Pięknie.
Chyba że ostatnia.
Nie no, jeszcze... No może ostatnio coś sypnąć, nie?
No, sypnie.
Co ja te blue laminaty tak dropię?
No
I?
i...
O, czekaj.
No i dupa blada.
Czekaj.
No nie, co?
No dziękuję.
O, ja pierdzie, dobra, ja robię.
Damian, zrób coś takiego pode mnie.
Ile masz, Tomek?
Jeszcze mam troszkę, może zrobić.
Za 2,5?
Pewnie.
Dobra. No i ja zrobię taką.
Że ja wygram, tak. Ode mnie zrób.
No na pewno.
Da.
Raz, dwa.
Nadzieja matką
Spokojnie.
Mądrych.
głupich.
<laughs> Ta, mądrych, mądrych. Jedno takie.
No fajnie, ja pomnażam majątek, ja pomnażam.
Jedno takie. Jedno takie. Dobra, 300, co?
No.
Dawaj, dawaj.
O, Emunia.
Znaczy ogólnie...
Emunia? Nie.
Emunia.
Aj.
Ogólnie to ten battle... Jest duża szansa, że będziemy w plecy, ale jest też szansa, że będziemy bardzo na plus, nie?
Nie otwiera mi się batla.
Aha.
Co, nie działa ci?
O, działa, działa.
No.
Jestem.
To jest taki myks, myks.
No i batelka teraz oddaję na trzecim miejscu.
Naklejki.
Nie, trójek nie oddaję.
No i git.
Jedyne jak dwój. O, i Tomek się będzie chapał teraz, zobacz.
Dawaj, dawaj.
O, Karrigan.
O, zobacz.
Za stówę.
Ja.
Nie no, to też dało.
Pa tu.
No. No
O
O.
pa, to dwójak teraz.
nie.
Szczęśliwy.
Good, good.
Ty, o nie, dwie battle wygrałaś i tam, o nie.
U.
No ale to co? No ale zaraz coś da na trzecim miejscu, zobaczysz, master.
Dobra, master. Które? Moje. 300.
Co to za sticker bravado?
Nie wiem.
Zywo.
Fallen.
No nie.
15 zł. Dobra, luksury.
Master nie w formie dzisiaj.
10%. No niestety.
I dupa.
Niestety. Spokojnie, Blackbeardzik jeszcze.
No i Blackbeard, koska, koska. Oj.
O, może być, może być. Co? To
Co?
No.
minus 200, czy to jest gówno jakieś?
Ale się zdziwiłem. O, ja.
O.
Nie, Pewor.
Ja? Nie?
Ja. Ja, good, good.
Ja, dobra, macie.
Tomek, no i Tomek, ładnie, ładnie Tomek.
Tomek ten, dobra, teraz ja, teraz ja, teraz ja.
Teraz to możemy się pobawić.
Teraz ja, teraz ja, teraz ja daję.
No.
Oj, ale skleję.
Jesteś na plus czy na minus, Tomek?
No, czekaj. Teraz całego to jestem na 0.
Tam, para, pam.
<laughs>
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 No to sobie dobrze z dwóch battle.
Zapraszam Państwa.
Dobra, dwójek już nie oddaję, to ja nie wchodzę nawet.
Ja tam lubię.
Gacia. Nawet to dwie, to nawet się nie rozgrzeje.
Ale ty się nie bój o nią.
A, dupnie.
No.
Co to za Glock?
No, auk zatysiak, klasa.
No mega, mega, nie.
Co?
Wszystko.
No.
Pierwszy raz widzę tego auga.
Ja pierdolę.
Co mówisz, że się...
To już nic nie może wypaść takiego.
No nie no, z Wronka i z Merganiego koskapa.
Tu, tu, tu. O matko
No.
Mówiłam.
bosko.
Faktycznie, koska.
To nie.
I to nie jedna.
O Boże.
Boom.
O! No i Hydrotus jeszcze
Nie no, ona pod siebie
Nie
podbije.
klei.
podbijajmy już jej, nie podbijaj.
No, no, no.
No mega, mega, no.
O, ale mat jestem, ale mat. No pięknie, piękne podbicie.
Minus 7K.
No i co tam, jak tam? Batla za 2K, wygrane 6.
Nic.
Musicie uczyć się kleić
Dobra, Tomek teraz.
O Boże.
battle.
Klej, Tomek, klej. Sklej tak, żebyś wygrał coś.
<laughs>
To uwaga, lecimy.
No.
Albo ja może wygram chociaż.
Ale mnożymy sobie.
Ile na plus jesteś?
Ja?
No.
8.
No nie ja, no ja żadnej <laughs> baty nie wygramy.
18.
Mhm.
Nie no, z 4? Bo miałam 8.
4 koła na plus tylko?
No ale co?
No wygrałaś prawie wszystkie battle. O, Tomek tam rzeźbi.
Podsyłam. 10 skrzyń.
Ale rzeźbi, ale rzeźbi.
Za ile?
No.
Za 2,5.
Dobra, trójak oddaję.
2,5. Exclusive Premium DC. Nie wiem, co to jest za skrzynka DC.
Dobra. A, jak daję, to fajnie.
No i redline.
O, czekaj. No i Redline.
Ja.
No i dwójak. Dwójak oddaję dzisiaj. Trzeba na dwójaka siadać.
Ale spokojnie.
O, i premium. Patrz, patrz.
Jeszcze...
No i dwójak.
No, patrzę.
A nie, ten scout dużo warty.
No.
On ładny jest, no.
I patrz, jakiś sypie znowu. O, MK.
Asimov.
300.
Twoje szczęście przyszło na mnie.
Nie.
Szkoda, że nie haul.
Tak.
Nie.
Patera. Aha.
O, dwie dyszki, no.
Aha. Aha. A BBS.
Ile ten DC? Ze 100 zł, czy co?
Nie, 200, 200, no.
Nie, dwie stówki chyba.
O, no, w StatTraku, tok.
O! No to...
Nie no.
O!
O, dobrze.
Ej!
A czemu tak mało?
Czekaj, Neptunik, Neptunik.
O nie.
Lightning Strike, Neptunik, Lightning Strike poproszę. Na dwójaczka, na dwójaczka.
No, kostka. Flip knife'ik. O, no.
No.
Dual Injector, GG.
No.
Musicie płakać, chłopaki, płakać!
Tomek Famasa 12 groszy dostaje,
Nie, nie da się wygrać.
Płakać, chłopaki,
jak super.
<laughs>
płakać! I co?
No.
Deklasacja!
Ja
Dobra, Tomek, za
Deklasacja.
pierdolę.
ile mogę zrobić? Laścika.
1400.
Co?
1400. Czekaj, jeszcze skrzynię bonusową mam, może tu coś będzie.
No to weź, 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 bo ja tu myślałem 3-4, a ty mi 1400 wyjeżdżasz.
No to otwieraj, otwieraj.
Człowieku, ja raz wygrałem tylko.
No <laughs> ja ani razu na żywo.
Ja tu jestem loser.
Ja dychę w plecy jestem.
Idę sobie otworzyć.
No.
No, 1500.
1500, tak?
Tak.
Idę sobie otworzyć. A gdzie jest Excalibur? O.
1500 ile masz dokładnie?
Mielimy, mielimy, mielimy. Excalibur. Oj!
Tomek?
Nie.
Proszę?
1500 ile?
66.
Dobrze. To jest,
Na minus,
Jest good?
dzisiaj to jest ten dzień, powiem wam.
no ale...
To jest ten dzień.
Ten dzień, no na przegrywa...
To jest ten dzień. Tylko na czterech robię.
Oho!
To, ale...
To jest ten dzień. Tu ktoś się nachapie.
Holy moly, ojeju.
To tu będzie.
Ja... No ale... Holy moly, to już...
15 sztuk, to jest the lascik. A zobaczysz, że dropnie.
Ja chcę, ja chcę.
To już totka można szybciej.
Zobaczysz. 60 tych skrzynek będzie, patrz.
No, patrzę.
Jeden, jeszcze bot chat hola dropnie, to będą jaja.
Nie.
Będzie, będzie.
Pa!
No.
No, ale dało.
<laughs> Ale daje. Ale spokojnie, daj się rozgrzać skrzynce.
Ulala.
Nie, tu więcej niż stickers nie poleci.
Jeszcze bot. Jeszcze bot giga chat, to przegramy z nim.
Nie, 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 nie.
No, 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 no.
Aż 0,5%, aż.
To nie 0,1, tylko 0,5.
No. No, czekamy.
Będzie coś, będzie coś.
Wywaliło mnie z klapków normalnie.
No zaraz jak cię wywali.
No.
Ładne te emki faktycznie.
Jak Tomek Paula trafi, to cię wywali.
No ale ile...
O, no mega, no, bo
No! No i
A 200.
czad.
mówiłam, bo czat nas zaraz tutaj
Mówiłem gigachat.
Spokojnie, spokojnie, on tylko na podbitkę.
No na pewno.
Jeszcze coś zaraz spłynie do Kiermany.
No.
Albo nie spłynie. <laughs>
Damian, dzisiaj jesteś tak nie w formie, nie? To jest...
Spokojnie, spokojnie.
O, właśnie jak się mówi spokojnie, to jest niespokojnie.
Chwila, chwila. Ja to widzę, ja widzę, to jest w przedostatniej skrzynce coś jest.
Widzisz potencjał?
Przedostatnia skrzynka, będzie, będzie.
Ja widzę cały czas te same emki.
Miałam.
<laughs>
<laughs>
Zaraz tam godzina jedna, zobaczysz.
Ja chyba sobie zmienię. Będzie impulsować.
O!
No, o, no.
O, już? Teraz, patrz. Teraz.
Ta, no.
Magnes.
Teraz.
Magnezjum, uwaga. O.
Widzisz?
No.
Holik. Tam na dole pod tymi był.
No, no był, no. I się zmył.
I?
No i patrz!
O.
Jo!
Zobacz!
Co jest?
Ta będzie walka.
Będzie walka.
Ale gdzie? No i kto? Bot czy bot? No i wygrał
No dziękuję
Aj.
bot pierwszy, no.
bardzo. I to mi się podoba, takie battle. Tak, podoba się. Dobrze.
500 zł. Dobra, kto... Tom, ty już nie masz pieniążków?
Ja mam 18 zł.
<laughs>
<laughs> Dobra, Damian, dawaj jakiegoś mocarza. Ile masz?
50.
Ile?
50.
A ty co?
Co?
50 zł?
50 tysięcy. To lasta chcesz?
Dobra. No, ja kleję. I teraz, żeby ci...
To klej za...
A może być za 7?
No. Może być za 7. Bo go z...
Dobra, to look at this. To jest all in.
No, na publiku dałaś. Dobra, wszedłem.
Ła! Ej, myślałam, że ktoś szedł.
Dobra, i patrz, co się dzieje.
Patrz, co się dzieje teraz! No, gocza.
No dobra, już mi się nie chce, no.
Ale jestem mat.
<laughs>
O, no, no, no.
Dobra, dobra, spokojnie. Big Baller, Excalibur jeszcze, to na podbitkę mi rzucasz.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, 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 dobrze.
Tak, tak, tak.
No.
Tak, mów sobie. A teraz na luksury.
Luksury. No, tak dało. Dobra, Big Baller. Wajsy, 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 wajsy i... No i pięknie, Big Baller.
No i ja, Big Baller klasa.
I super.
Brawo.
No. Nie no, Ola, jak ty battle zrobisz, to nie ma chuja.
No nie, odezwał się ten, co robi zajebiste. No co, 7, 300 na minus, no.
No. 500 w plecy.
<laughs> 300 na minus.
500 w plecy.
No nie, no dobra, no ale słuchaj. Ważne, że wygrałam, tak?
Ja pierdzielę, miałem 60 koła.
Nie mogę.
<laughs> Dobra. Czy jeszcze kusi laścik?
Nie, ja już nie gram z tobą.
Aha, no to dziękujemy ślicznie za batelki. Dziękuję, chłopaki.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Także to tyle na dzisiaj. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Jeszcze raz gratuluję zwycięzcy. W następnym odcinku sobie wybierzemy kolejnego skinka na giveawaya. I co? Przypominam o kodzie TOKIOX, oczywiście przy doładowaniu i życzę miłego dnia. Pa!